Dobranoc. Kiedy cichnie zgiełk dnia, a noc otula nas swoim spokojem, to czas, abyśmy zwrócili nasze serca ku Bogu, który jest niezawodny. Może ten dzień był trudny, pełen wyzwań i rozczarowań, a może przepełniony był błogosławieństwami. Niezależnie od tego, jak wyglądał twój dzień, noc jest idealnym momentem, aby przypomnieć sobie o wierności Boga i o tym, że jutro jest nowym dniem, pełnym nowych możliwości. Wielu z nas doświadcza zmienności życia. Chwile radości przeplatają się ze smutkiem, a pewność z niepewnością. Ale w samym środku tej zmienności mamy w Boga, który jest niezmienny w swojej miłości i łasce. W Księdze Lamentacji, w rozdziale trzecim, werseta dwudziestym drugim i dwudziestym trzecim, czytamy: Z łaski Pana bowiem nie zginęliśmy, gdyż nie ustaje litość Jego. Nowe są one każdego poranka. Wielka jest Twoja wierność. Ta obietnica jest jak kotwica dla naszej duszy. Litość Boga nie ma końca, a Jego wierność jest wielka. Każdy nowy poranek jest dowodem Jego miłości i nowego początku. W tym cichym momencie przed snem oddaj Bogu wszystko, co było w Twoim dniu. Entregue as tristezas, as falhas, as vitórias e as preocupações. Imagine, jak Jego miłosierdzie, które jest nowe każdego poranka, już czeka na Ciebie. Wdychaj Jego wierność, wydychaj swoje rozczarowania. Pozwól, aby ta prawda wypełniła Twoje serce, uspokoiła Twój umysł i napełniła Cię nadzieją na nowy, lepszy dzień. Odpocznij tej pewności, że Bóg jest z Tobą i nigdy Cię nie zawiedzie. Pomódlmy się. Kochany Ojcze, na zakończenie tego dnia dziękuję Ci za Twoją wielką wierność. Dziękuję Ci za Twoją litość, która nie ma końca i za to, że są one nowe każdego poranka. Dziękuję Ci, że jesteś niezmienny w swojej miłości, nawet kiedy moje życie jest zmienne. Panie, w tej chwili oddaję Ci wszystkie rozczarowania, błędy i smutki tego dnia. Proszę, daj mi Twój pokój, abym mógł prawdziwie odpocząć w Twojej obecności. Ufam, że Twoja wierność i Twoja łaska wystarczą mi na każdy nadchodzący dzień. Proszę Cię, Ojcze, strzeż mojego snu tej nocy. Niech mój odpoczynek będzie głęboki i spokojny, abym obudził się jutro odświeżony i gotowy na nowe błogosławieństwa, które przygotowałeś. Uchroń mnie od wszelkich koszmarów i niepokojów. Niech Twój Duch Święty otoczy mnie ochroną, a Twoja obecność będzie ze mną aż do rana. Prowadź mnie we śnie, jeśli taka jest Twoja wola, i przygotuj moje serce na wszystko, co ma nadejść. W imię Jezusa Chrystusa, mojego Pana i Zbawiciela, modlę się. Amen. Śpij w pokoju, wiedząc, że Bóg jest wierny. Pamiętaj o Jego słowach, nowe są one każdego poranka. Wielka jest Twoja wierność. On nigdy Cię nie zawiedzie. Niech Twoja noc będzie pełna prawdziwego odpoczynku i niech Twój sen będzie głęboki. Nie zapomnij aktywować powiadomień, abyśmy mogli kontynuować naszą wspólną podróż wiary.